Doda komentuje zatrzymanie Mleko sie wylalo. Antek Królikowski nie ma dobrej passy, odkad na jaw wyszlo, ze zdradzil Joannę Opozdę, 35 litrów. Przecinek i zostawil ja, kiedy byla w dziewiatym miesiecy ciazy, by zwiazac się z prawniczka Izabela. Aktor od tamtego czasu stale jest na celowniku mediów oraz fanów, dowiedzielismy się na przyklad, ze sprawa jego zalegania z placeniem alimentów zajmuje się prokuratura, a ostatnio został zatrzymany przez policję. Ponieważ miał być pod wpływem środków odurzających, narkotest wykrył THC. Co dalej z jego kariera? Nie wiadomo. Wiadomo natomiast, co na temat skandali z nim związanych ma do powiedzenia Doda. Doda od czasu do czasu zabiera głos w sprawie życia innych gwiazd, ale robi to raczej na prośby fanów lub dziennikarzy podczas wywiadów. Tym razem jednak zdecydowała się wyrazić swoją opinię na temat Królikowskiego, bazując na tym, co sama przeżyła, kiedy jej małżeństwo z Emilem S. 46 litrów, przechodzilo kryzys, po którym ostatecznie się zakończyło, artystka chorowała na depresję. Obserwuję sytuację znanego, młodego aktora. W tle z choroba stwardnienia rozsianego, narkotykami, alkoholem, zatrzymywaniem przez policję, donosami przez byla żonę, z która kilka miesięcy był w małżeństwie, a 10 razy dłużej trwa ten cały Saigon, zaczęła. Patrzę na to z boku i uważam, że jeżeli Antek nie strzeli sobie w łeb i jeżeli wytrzyma to psychicznie, przecinek to będę w szoku. Mleko się wylalo, wszyscy wiedzą, jaka jest sytuacja. Wystarczy. Nie znęcajcie się nad facetem, który i tak będzie musiał ponieść konsekwencje. Ma rację. Słusznie martwi się o kolegę z branży.